Witam. Witam, witam. Dzisiaj Subnautica wjeżdża na rejon, bo cóż, jeszcze nie dobiliście tych stu tysięcy łapek, czy tam coś, tysiące nawet, dziesięć tysięcy, szkoda, że nie dobiliście, ale widzowie, jest jakiś um, Living Large Update. Co to robi? Um, nie wiem, co to jest. Um, tutaj mamy twórców tej gry. No nie wiem, co to jest. A więc no. Z kreatywnym lecimy. To mam pięć godzin, ale przetrwamy tylko jedną godzinę i trzydzieści siedem minut. jedną godzinę czterdzieści minut i trzydzieści siedem minut też. To kreatywnym zagrajmy. Ta, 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 ta. Fajna w ogóle muza. Tu, tu. No i mam tutaj ogień, ogień, o, ile ognia. Ognia, nie ognia, ognia. Orto? Hmm? Dobra, nie wiem, co mówię. Ja. Zainstaluj się. Załaduj się, bo już mnie nudzi z Subnautiką. Dobra, telefon ja sprawdzam. Pi, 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 pi. Cena P S pięć Pro może ma być wielka jak moc konsoli. Oszacowano, ile zapłacimy za sprzęt. Fajnie. Tche. Tche. Forest. To już jesteśmy. Mm. Fajne miejsce. Okej, um, ja, ja myślę, że ja myślę, że mm, wejdziemy, wyjdziemy sobie. Tak szybciutko wyjdziemy. Kurde, gdzie to jest? Gdzie jest wyjście? Help me. Ja myślę, że zrobię właśnie to z tego large update, bo chcę to zrobić. To jest dokładnie tutaj duże pomieszczenie dodane do large update. Tutaj nie można.
Ty duże pomieszczenie zrobiłem, ale zrobiliście. I teraz ja zrobię tak między tym może? Nie, chcę tak między tym zrobić. Dajcie mi. Give me. Give me this. Give me this. Ohio. No tutaj mam wszystko zrobione. No to ja chyba wiem, jak to połączyć razem. Zrobię to okno. A zapomniałem, bo to przecież jest... Nie, tutaj nie ma tego na kawę. No to co mi tutaj zebranie robić? Ja co wzmocnioną ścianę. To te, to duże pomieszczenie ja zburzę i dam to do jakiegoś miejsca kompatybilnego. Kurde, już zaczyna się być noc, man. Ale straszna noc. Oh, Seaglight, help me. Please. Seaglight. Dobra, dzięki, dzięki, dzięki Bogu. Wee. Witaj na pokładzie, kapitanie, dziękuję. Śpimy. A. Babu balu buja buda bunda bun. Dziwny miałem sen. Cześć, rybki. Jumpscare. No. O, nie, nie, ja, nie, ja. Nie, no błagam, left the chat, left the chat, left the chat, man. Left the chat, man. Left, left, left. Clap. O nie, ja się tej gry boję od dzisiaj, od dzisiaj, od, od, od dzisiaj. Nie mam black miejsca w ekwipunku. Hmm. O. Tak, robi się już dzień. Dzięki Bogu. Dzięki. To się obraca? Czy ja się obracam?
Ej, to się obraca, czy moja kamera się obraca? I ja idę do tej kamera, to mi samo tak kieruje. I tutaj tak nie jest. Do góry tak jest. Sus. Amogus. Ej, dobra! Was wyburz. Patera, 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 człowieku, prosta bajka. Kacperito. Hmm. Ja wiem. Ten. Gdzie ja mogę to zrobić? Ja mogę zrobić to duże pomieszczenie ze szklanym coś tam. Mi, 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 mi. To jest mój pokój, gdzie nagrywam. Um, ja zrobię dodatkową bazę! Dokładnie to duże pomieszczenie. Ja gdzieś tutaj zrobię. Ja gdzieś tutaj zrobię. Dobra. Mam taki jeden pomysł, żeby zrobić takie duże pomieszczenie tutaj. I to będzie takie jakby... Pip, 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 pip. Czyż ja nie jestem mądry? No nie. Musisz najpierw wyburzyć połączone elementy. Halo ziemia. Ale logika. Chodzi mi o logikę, nie o ziemię. Dzięki, że za logikę. Dobra, Subnautica. E, po co mi to robisz? Nie wiem. Chodź się domyśli. O kurde. Sorry. Ale... To. Dobra. Zrobię to gdzieś tutaj, to będzie połączone. Jo! Yeah! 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 Dobry wieczór, Polska. P, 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 P. Ziemia. Halo. Dobra.
Bibum, babun, bibun, babun, bibun, bibun, babun. Bibun. Poczekaj, kurde. Co ja muszę zrobić? Hmm. Nie, bo tego się nie da połączyć. Bo ja chcę połączyć jakby to duże pomieszczenie z moją bazą. Ale ja nie wiem, czy mi się uda. B. Sekcja pierwsza wyburzona, sekcja druga wyburzona. Logiczne chyba. Nie miałem. Nie. Czy to można było przez to zrobić? Dobra, ja tutaj idę. Witaj na pokładzie, kapitanie, dzięki bazo. Um, ja. Duże pomieszczenie. O, jakie to, jakie to jest wielkie. Czy myślicie to, co ja myślę? O, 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 o. O, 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 o. O, o, o. O, o, o. O, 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 Nie wiem, co chcę zrobić. Ja, oho, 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 ja, oho, ja. Jestem w wodzie! Ja! Jestem w wodzie! Jakie to jest zarąbiste! A! Prawie że wyżygałem go. Ja. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Robię sobie jaja. Yo, robię sobie jaja. It is for Christmas. O, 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 o. A driving for home. O, o, o. Ja to też tutaj będziemy zbiornik na obce formy życia.
Ty. To będzie mój basen. Tutaj, jak widzicie, wchodzicie, no i macie basen swój, widzicie. Użyj do nic. Patrzcie na tym, mam pojemniki myślimy pana, to jeszcze tutaj mogę się kąpać, to jest sauna. Normalna. Ja. Ba, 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 ba. Jakby ktoś nie wiedział, jak się skacze, no to skacze się trójkątem. Dla ludzi, którzy mają obniżoną zawartość cukru. Haha, śmieszne, haha. Bo wiecie, cukier. Um. Aha. Co? What the hell? Wi, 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 wi. A można? Poczekajcie! Można zrobić zbiornik X X X X X X X X L. Bo z patat to jest już duże. Co się stanie, jeśli weźmiemy jeszcze jeden taki? Ej. Da się? Poczekajcie, da się ten zbiornik powiększyć? Da się? Pewnie nie. Jak się... Jak, jak ja nie mogę? Ja, no to ja idę potem... Ja idę do mojego pokoju. Czemu ja kuleję? Nie rozumiem. Hmm. Reaktor jądrowy. Fajny. Ja, gdzie jest mój pokój? Gdzie on jest? Ja, co zrobiłem? Bibum, babum, bibum, babum, bibum, babum, bibum, babum, bibum, babum, bibum, babum, bibum. Dobra. Gdzie jest ten mój pokój? Gdzie jest ten mój pokój? Gdzie jest ten mój pokój? U. Dobra. O, u. U. Jestem delfinem. Mm, jestem delfinem. Go. Dobra, lecimy. Wii. Halo. Halo, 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 halo. Dobra, tutaj mam wszystkie rzeczy. Wii. Tutaj, nie, tutaj nie mam zapełnionego, tak? Płetwy.
No czemu nie możemy? Halo! To jest niesprawiedliwe. Może palnik może wezmę. Laserowy tutaj, wezmę palnik laserowy i no. I teraz idę po rybki. Mm, na ryby. Łypaczu, co ty robisz? Nie uciekaj przede mną. Gdzie łypaczu? Jo. Jak on się toczy. Bawi się z zwłokami. Jak on się toczy. Jak on się toczy!
The fabricator cooks small organisms while disposing of the skeletal structure, bodily fluids, and internal organs, thus rendering them safe for human consumption.
Już stworzyłam przygotuję, nie wiem. To jest chore. Ci tu swoje wnętrze. Chore. Maciek, gdzie ty ja? No nie, to mój sąsiad z pierwszego odcinka z... zaginął. W ogóle. To jest bardzo płytko, więc on tutaj nie, nie, nie leci, on gdzieś tutaj. Gdzieś, gdzieś, jakim cudem w ogóle ogień działa pod wodą? Nie rozumiem logiki tej gry, ale to okej. Dobry wieczór, Polska. Dobry wieczór, Polska. Mhm. Pi- Zombie z Podlasia! Zombie z Podlasia! Zombie z Podlasia! Czekaj. Zombie z Podlasia! Uwierzcie mi, to jest fajne. To, to nie jest nudne. Uwierzcie mi. Na słowo. Ui. Ui. Dobra, ja idę rozbudować moją bazę. Co to jest za tuba? Uuu, czekajcie. O kurde. Uuu. Jakieś tej, tej rury, to, to, tego to ja się boję. Patera. Uuu. Uuu. Nie, nie, ja stąd wracam, ja stąd wracam. Kolorkowy, kolor... Kolorkowy, więc olbrzymie. Ja się tej gry boję. Pip, pip, pip. Dobra. Ja idę sobie tutaj, bo ja będę chciał sobie popływać w bazie mojej. Bo lubię popływać.
Dobra. Pyk, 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 pyk. Włazie. Gdzie możesz być? Powiedz mi. Włazie. I love it. Tak, jestem w tym moim dużym pomieszczeniu. Uj. Wysoko tak bardzo żywcze gałki oczne. Ja widziałam. Pi, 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 dobra. Popracuję sobie przy biurku. Ty, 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 ty. Dobra. Zmontowałem już filmy i idę. Kurde. Kurde. No nie, ja chcę znaleźć moje, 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 moje. Moje, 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 moje. Dzień, dzień dobry Polska. Uj. Ja zamknę się w pokoju. Nara. Pyk. To był ciężki dzień. Może coś nowego w radiu. S K T V.
This is Avery Quinn of Trading Ship Sunbeam. Aurora, do you read? Over. Nothing but vacuum. These Alterra ships. They run low on engine grease, send an S O S, you offer to help, they don't pick up. Aurora, I'm out on the far side of the system. It's gonna take more than a week to reach your position. Do you still need our assistance? Over. I'll try them again tomorrow. Damn charter's gonna have us blowing our credits running errands for Alterra. See what the long-range scans pick up in the meantime.
Aha. Okej. Dosyć ciekawa sprawa. Wys- za tydzień nam wysyłają te ratunkowe. No tutaj jeden dzień to jest tydzień. Dobra. Więc na ten odcinek to może być już tyle. Do widzenia, ja sobie zapiszę grę. Do widzenia. W ogóle fajne rzeczy mam w szafce. Do widzenia i pa!